Restrykcje obowiązujące podczas epidemii mówią jasno, że dla własnego bezpieczeństwa należy zostać w domu i nie przemieszczać się bezpodstawnie. W związku z tym policjanci mają coraz więcej pracy, bowiem osoby, które nie stosują się do wprowadzanych ograniczeń, mogą zostać ukarane na podstawie artykułu pięćdziesiątego czwartego Kodeksu Wykroczeń, który mówi o naruszeniu przepisów o zachowaniu w miejscach publicznych.
Policjant, który stwierdzi, że doszło do popełnienia takiego wykroczenia, może ukarać jego sprawcę mandatem karnym w wysokości do pięciuset złotych lub skierować do sądu wniosek o ukaranie takiej osoby i wtedy ta kara może być dziesięciokrotnie wyższa. Ponadto z takiej interwencji policjanci sporządzają notatkę, która trafia następnie do właściwego miejscowo inspektora sanitarnego, który w drodze decyzji administracyjnej może taką osobę ukarać grzywną w wysokości nawet trzydziestu tysięcy złotych.
Do siódmego kwietnia policjanci na Warmii i Mazurach wystawili blisko pięćset dwadzieścia mandatów i skierowali do sądów około trzydziestu wniosków o ukaranie. Kolejnych sto pięćdziesiąt spraw jest w toku. Okiem wielu prawników takie kary są niezgodne z prawem.
W obecnej sytuacji moim zdaniem te mandaty i te kary są nakładane całkowicie bezprawnie na obywateli. Owszem, istnieje podstawa prawna do ograniczenia prywatności i tą podstawą jest właśnie wprowadzenie stanu nadzwyczajnego.
Niewątpliwie wszystkie zasady są wprowadzane w celu zapewnienia bezpieczeństwa i ochrony zdrowia. Nasuwa się jednak pytanie, jak je traktować, jeśli stan nadzwyczajny nie został wprowadzony.
Te wszystkie obostrzenia, które są wprowadzane, z punktu widzenia ochrony życia ludzi, no są jak najbardziej słuszne. To o tyle należałoby je raczej traktować jako pewnego rodzaju apele, zalecenia, opinie. Nie sposób ich potraktować jako prawnie nałożonych ograniczeń.
Mimo wszystko część osób została już ukarana. W obecnej sytuacji warto wiedzieć, że mandat to jedno, a kara administracyjna to drugie. W związku z tym procedury nakładania kary administracyjnej są następujące.
Policja przekazuje nam notatkę z stwierdzonym wykroczeniem, natomiast my wydajemy wtedy decyzję administracyjną na kwotę opiewającą najczęściej od pięciu do, do trzydziestu tysięcy złotych. My w tej chwili e, takich decyzji wydaliśmy e, trzydzieści cztery.
Do dziewiątego kwietnia kary administracyjne zostały wystawione na łączną kwotę stu czterdziestu tysięcy. Wysokość kary uzależniona jest od wykroczenia, gdyż zdarzają się sytuacje, że osoba pomimo ostrzeżeń notorycznie łamie obostrzenia. Jak już wiadomo, mandatu można nie przyjąć, wtedy sprawa trafia do sądu. Z karą administracyjną jest nieco inaczej.
Odwołać się można od decyzji powiatowego inspektora sanitarnego do wojewódzkiego inspektora sanitarnego, aczkolwiek wniesienie odwołania nie wstrzymuje wykonania, czyli zapłacić i tak trzeba.
Niewątpliwie jest to problematyczna kwestia, gdyż zdaniem ekspertów trudno powiedzieć, żeby istniał zakaz, a wydawane mandaty miały podstawę prawną. Faktem jest, że wszystkie obostrzenia wprowadzone są dla naszego bezpieczeństwa i ochrony zdrowia, dlatego też niewątpliwie należy ich przestrzegać.